Kościół Uliczny wita wszystkich zgromadzonych i przechodzących. Tak, skarżyliśmy się tutaj w narożniku i niektórzy się dziwią, co tutaj robimy. W dzisiejszym świecie mówi się, że zła wiadomość to dobra wiadomość. Ciekawe jest to, że nie chcielibyśmy słyszeć złej wiadomości o sobie. Nikt nie chciałby słyszeć czy wysłuchiwać złych wiadomości o sobie. Chrystus powiedział, rozmawiając z Nikodemem, pewnym człowiekiem, który przestrzegał prawa, że Bóg posłał swego Syna na świat nie po to, aby go potępił, ale aby go zbawił. Tutaj być może niektórzy z was spodziewają się złej wiadomości, że musicie coś zrobić. I to może zła wiadomość to jest to, że nie jesteście w stanie nic zrobić. Dobra wiadomość jest to, że wszystko zostało zapłacone. Tylko trzeba przyjść do Jezusa Chrystusa. Tutaj Go głosimy. Tutaj głosimy dobrą wiadomość, nie złą. Nie głosimy wam potępienia, bo to każdy z nas zasługuje na nie. Głosimy wam zbawienie, uwolnienie, które jest w Jezusie Chrystusie. On przyszedł po to, aby oddać życie za każdego z was. Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zapraszamy, Kościół Uliczny zaprasza również na posiłek, który tutaj będzie, na zupę i na chleb. Można powiedzieć, że też przez żołądek do serca. Ja bym powiedział, że przez wszystko do serca. Przez słowa, przez muzykę, przez jedzenie, przez wszystko do serca. Tak chcemy trafić do serca tego Poznania. Przyłączcie się do nas.